I ruszyły. No i bardzo dobrze przyjęła start Tina Algunaj, ale już na prowadzenie przesuwa się Hornet. Oj, tam ostra walka teraz. Don Luigi też z przodu jest, jest blisko Jeremy Siron i Don Luigi wychodzi na prowadzenie. Drugi jest Westminster Star. Na trzecim miejscu Hornet, na czwartej pozycji Tina Algunaj. Jeremy Siron także blisko. Również Son of Jameson, ale prowadzi gonitwę Don Luigi. Don Luigi na drugim miejscu Westminster Star, na trzeciej pozycji Hornet, na czwartym miejscu galopuje Tina Algunaj. Jest tam Jeremy Siron, piąty, na szóstym miejscu plasuje się Son of Jameson. Także dużym kołem przesuwa się e, Zabajone, jest e, Cyber Princess, a z tyłu galopuje Golden Bird oraz Master Eagle. Utrzymuje prowadzenie Don Luigi, za nim Westminster Star, Don Luigi, Westminster Star i Hornet. Na czwartej pozycji Tina Algunaj, na piątym miejscu Jeremy Siron, na szóstym Cyber Princess. Na prostą wyprowadza Don Luigi. Don Luigi korzysta z ulgi wagi i ucieka. Don Luigi znakomicie z pola finiszuje Tina Algunaj. Don Luigi, Don Luigi, Tina Algunaj do walki włącza się także Pasza Algunaj. Don Luigi, Don Luigi, Don Luigi, Pasza Algunaj. Don Luigi, Pasza Algunaj. Ale już Pasza Algunaj wysuwa się na prowadzenie i w celowniku Pasza Algunaj.